Ile razy w ogóle byłeś mistrzem Polski w swoim życiu?
3 razy się udało.
Udało się 3 razy. A pamiętasz lata, w którym to było?
Czy ja pamiętam? 2018, bo to było Skrwilno.
O, no. Czyli całkiem niedawno.
Całkiem niedawno. Były Gliwice 2014 i wydaje mi się, że Grodzisk Mazowiecki 2013.
No. W ogóle, bo w ogóle my się już jakiś czas znamy, no nie?
Tyle już było tych mistrzostw, że
Wiesz, tak jak ty mi opowiadałeś mi o tych początkach właściwie, o rzucaniu, na przykład rzucaniu tymi różnymi takimi dziwnymi ciężarkami.
trochę. No, nie od razu Kraków zbudowali.
A no właśnie, wiesz, no to... Bo ja tak się wbiłem w temat, wiesz, arborystyki całkiem niedawno, nie? Bo to 8 lat temu. No to trochę więcej czasu w tym siedzisz.
Trochę więcej siedzę niż 8 lat.
I wtedy nie było rzutek, nie? Takich ładnych, jak zaczynaliście robić.
Nie, no ciężarków nie było. Pierwsze prototypy szyła moja siostra. Jakieś tam rzucaliśmy jakimiś żelastwami, nie, zupełnie niebezpiecznymi.
A nakrętkami od tych też rzucaliście?
Też się zdarzało, też się zdarzało.
Od śrub?
Później właśnie no, odchodziliśmy od tego jak najszybciej, żeby w stronę bezpieczeństwa iść. Były woreczki jakieś z poduszek powietrznych od samochodów szyte, tego typu rzeczy i to się nie rozwalało.
No. No, nie tak jak teraz to, nie?
Nie tak jak teraz.
Teraz to w ogóle dużo rzeczy jest słabych, nie?
Dokładnie. Tak, tak.
Pękają te wszystkie przyrządy.
No tylko my jedyni twardzi. <laughs>
Żelazo nie klęka.
Tak jest.
Wiesz, to jest...
Dokładnie.
W ogóle oprócz tej arborystyki, którą ty jakby uprawiasz już tyle lat, właściwie to ciężko mówić, a inaczej zapytam pytanie. Właściwie o tej wspinaczce drzewnej, no bo to jest tak, że można być wspinaczem drzewnym i nie być arborystą, albo być wspinaczem drzewnym i stać się arborystą na przykład, nie? Czyli specjalistą już od drzew, który się wspina, bo no chyba taka droga jest naturalna zupełnie, nie?
Tak.
Że zaczynamy to robić. Ja to zaczynałem robić z zielonego pojęcia o drzewach, nie miałem, tylko miałem się wejść na nie.
To bardzo podobnie jak ja. No, ja byłem najpierw na pewno bardziej wspinaczem niż arborystą. To bezdyskusyjnie i to na początku gdzieś tam się pracowało na wysokościach Z zupełnego przypadku przeszło się na drzewa.
Mhm.
I tak już zostało do dzisiaj.
No właśnie, to jest, wiesz, bo to jest taki temat, gdzie często po prostu każdego wspinacza drzewnego nazywa się od razu arborystą, no nie? A to tak nie jest, nie?
Niekoniecznie. Tak.
I myślę, że w sumie nawet nie ma nic złego w tym, żeby tak stwierdzić, bo wtedy jest moment, kiedy ludzie mogą się uczyć tego zawodu, jaką jest arborystyka.
Generalnie, mimo że ja siedzę już tyle lat w tym zawodzie, to cały czas z każdego roku na rok się uczę i czegoś nowego dowiaduję. Ta arborystyka ewoluuje cały czas, można powiedzieć, i my się też uczymy.
No,
Mimo że siedzimy już naprawdę grube lata przy pielęgnacji drzew, przy dbaniu nad drzewami.
w ogóle to jest, no, to jest niesamowite, bo oprócz, pamiętam, kiedyś siedzieliśmy przy napoju <laughs> i opowiadałeś, że rowery, kajaki, kajaki, jeszcze raz kajaki, bo to mnie zafascynowało wtedy.
Też pamiętam. Tak.
Ja mam trochę mało czasu.
Miałeś spróbować.
Tak, myślę, że w końcu spróbuję, bo próbuję to teraz zmienić, żeby mieć więcej czasu dla siebie.
Miałeś spróbować.
Myślę, że się w końcu wybierzemy.
Zapraszam.
<laughs> To. I co jeszcze?
Zapraszam na wietrznicę.
I co jeszcze? I praca każdego dnia właściwie, nie?
Praca, która generalnie w okresie wiosenno-jesiennym jest naprawdę bardzo fajnym ofisem, jeżeli chodzi.
Hmm?
Na pewno bym nie chciał siedzieć w biurze od 8 do 16,
No właśnie.
ale okres zimowy no nie jest zbyt przyjemny dla arborystów, ale
No ostatnio się widzieliśmy zimą.
tak.
Trochę nas przewiało, nie?
Trochę nas przewiało, no ale takie życie, no.
No. Powiem ci, to jest niesamowite, no nie? Bo patrz, ile ty ważysz?
Za dużo. <laughs>
<laughs> Ale zaraz dojdziemy do tego. <laughs> Ile ważysz, no?
Nie, no odpowiednio, nie?
Koło stówki jest?
Nie, no co ty? Teraz jest już 96.
88? 96, nie?
96.
Ja ważę 66, czyli jaka to jest różnica?
Znaczy ja ważę 96 netto.
Netto bez ubrań.
Bez ubrań, bez różnych tam jeszcze innych rzeczy, nie?
A ja ważę 90, ja ważę 66 netto.
<laughs> Nie, także.
<laughs> Dlatego, słuchajcie, jest taka różnica w ubiorze w tym momencie. Ja muszę stać w puchu.
Nie no. No ale to jest taki ultralight, nie?
No, powiedzmy.
Myślę, że każdy ma odpowiednią wagę do swojej siły.
No właśnie, nie? Nie każdy potrafi rzucać tak ciężkimi ciężarkami, bo chyba jesteś jedną osób...
Także
Nie widziałem osoby, która rzuca cięższymi niż 600.
nie. Ja znam jeszcze. Pozdrawiam Krawca. Krawiec też rzuca.
600?
16. To nie jest 600. Nie, nie.
Ale to czekaj, to ty nie rzucasz już 600? Ja myślałem, że robisz progres.
Nigdy nie rzucałem 600.
<laughs> Jak ostatnio się widzieliśmy, było 450, nie?
Nie, nie, nie. No to teraz szesnastkami rzucam.
Czyli to jest
Ile to jest?
16 uncji, nie?
16 uncji to jest 460?
To zostańmy przy tym właśnie. 400. Tak.
463 chyba, jakoś tak.
No.
No nie, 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 no pół kilo to nie jest, nie, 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 nie oszukuj, nie oszukuj, nie kłam.
Nie? Nie? Bo, a mną na ile metrów byś rzucił? <laughs>
Tobą? Dał, to spokojnie.
Do auta spokojnie, nie?
<laughs> Spokojnie, spokojnie, także...
No to jest właśnie, wiesz, mnie to zawsze ciekawiło, bo ja zanim ciebie poznałem w ogóle, to ja słyszałem o tobie różne historie i legendy, nie? Właściwie moje pierwsze spotkanie z tobą było takie, ale burak.
Cóż pan zrobisz?
<laughs> Ani cześć, ani nic, skupiony na robocie. No mówię, no kuźwa burak.
A gdzie to było? Niemożliwe.
Na jakichś zawodach, wiesz, to były zawody, nie znaliśmy się, no nie?
A nie, no to wiesz.
Ale nigdy nie kieruję się w życiu pierwszym takim wrażeniem. Zawsze myślę sobie, tak, tak.
Nie oceniaj książki po okładce, nie?
Wiesz, to było niesamowite, bo myślę sobie, kurde, to jest niemożliwe, żeby był burak, nie? Chociaż mi takie przychodziły myśli. <laughs> I wiesz, i okazało się, że tak nie jest zupełnie, nie? I to jest niesamowite, że tak, to jest normalne życie, nie?
Życie, życie, panie.
Ale słyszałem legendy, wiesz, bo kiedyś pracowałem z taką ekipą, gdzie kiedy z nimi zacząłem pracować, to nawet kasków nie używali, no nie? Wiesz, <laughs> są takie ekipy w Polsce, słuchajcie, jeszcze, nie?
Niemożliwe. <laughs>
Znaczy teraz już nie ma, ale
Znaczy teraz już jest coraz mniej.
tak.
No, nie oszukujmy się, jak zaczynaliśmy kiedyś, no to myśmy też robili bez kasków, bez różnych, na różnych dziwnych rzeczach.
No,
Także i też nie chcielibyśmy wracać do tego, ale też się uczymy.
taka jest historia.
Taka jest historia. I też robiliśmy na karabinkach jakichś zakręcanych, nie było mowy o jakichś trójakcyjnych.
W ogóle co to jest?
W ogóle co to było? Nie było czegoś takiego jak trójakcyjne karabinki.
Bo wiesz, mnie we wspinaniu mówiono, że takie trzy akcyjne są po prostu dla idiotów, nie?
Tak, tak, tak.
I ja tego, tak, nie umiem sobie zakręcić, to kupuję sobie trzytakcyjny karabinek.
Jak nie umie sobie obsłużyć, to ma trzyakcyjny. Tak.
I ja, wiesz, w życiu tego nie kupiłem wcześniej, nie? No nie.
Znaczy już nie mówiąc, że teraz DMM wypuścił czteroakcyjny karabinek, no to jest już w ogóle kosmosem.
To jest jak kutka.
Tak, tak, dokładnie, także
Ale wiesz, to było wtedy fajne, gdzie ja na przykład miałem wtedy Spider Jacka i koledzy ci bez kasków
spadaka.
<laughs> mówili mi tak, nie, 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 to jest do bani, nasz kolega mistrz Polski z Gliwic tylko na hiczu się wspina.
Tylko na hiczu.
Tylko na hiczu. A wtedy się pytam, a co, kask ma, nie? No ma, ma.
I co? No ma, w szafie. <laughs>
<laughs> Oni później też, pracowaliśmy ze sobą wtedy z rok i oni później, wiesz, kupili sobie kaski i wszystko to jakby zmieniło trochę postać i faktycznie chłopaki teraz dbają o bezpieczeństwo, widać to w tej zmianie i to jest fajne, ale wtedy byłem takim jakby to określić, obiektem kpin, nie? Kurde, Protos, Trimotion, Spider Jack stary i ty się puknie w łeb.
Tak. Znaczy wiesz co, odkąd zacząłem startować w zawodach, W 2010 roku pojechałem pierwszy raz na Mistrzostwa Europy jako wolontariusz i wtedy zrobiłem wielkie oczy.
Mhm.
Nie wiedziałem połowy rzeczy, do czego w ogóle są, ale od tego momentu zacząłem zwracać dużo, dużo większą uwagę na bezpieczeństwo, na przestrzeganie tych rzeczy, które widziałem.
Mhm.
Właśnie za granicą bardzo dużą uwagę przykładali do właśnie bezpieczeństwa. My teraz też to u siebie na mistrzostwach stosujemy i też ciśniemy właśnie, żeby jak największe bezpieczeństwo, bezpieczeństwo. Jest to super.
Dlatego nie można na Akimbo startować w Polsce. No bo no nie ma, można dostać raka i chorób serca od niego.
To tak, tak, dokładnie.
To w ogóle to jest niebieskie.
Nie dziwię się, bo jest niebieskie, no to wiesz. <laughs>
<laughs> To w ogóle wiesz, to czekam na ten moment, aż zdecydują się w Europie, że jednak nie dostanie się choroby serca.
Ale widziałem tutaj, jest sklep ze sprayami, można przemalować na zielono i zielonym do góry, także
Na zielono. Różowo, zielono. Co, chwila, robota skończona.
po robocie wszystkie, że tak powiem, suche gałęzie wzdłuż alejek pościągane, niebezpieczne, można już bezpiecznie chodzić, przemieszczać się, także jest ok.
Ludzie będą żyć.
Mają się bać, ale będą żyć.
I drzewa też są niezniszczone.
Tak jest.
Pięknie, po prostu cudownie. A tak wracając do naszej poprzedniej rozmowy, tam przed tą przerwą, to wiesz, przeszliśmy przez kawał właściwie czasu od nakrętek, którymi rzucaliśmy, od szantów, od braku kasków w ogóle w trakcie pracy, bo to jakby była jakaś tam część, jakiś element, jest to element historii, który kiedyś miał miejsce, nie?
Tak, tak, tak. No tak, tak.
I właściwie jesteśmy do teraz, kiedy rozmawiając z tobą i właściwie przyjechałem tu po to, żebyś też miał okazję zaprosić innych ludzi, innych wspinaczy drzewnych do wzięcia udziału w Mistrzostwach Polski w wspinaczce drzewnej, które odbędą się w Wolsztynie w tym roku 18-19 maja 2019 roku.
Tak właśnie. Już w najbliższy weekend, także zapraszam wszystkich serdecznie. Nie bójcie się, przyjedźcie, popatrzcie. Jeżeli macie jakieś obawy, no to rozbijcie się z namiotem, wypijcie z nami piwko i pogadajcie, na pewno się zbliżycie, a może na następny rok wystartujecie. Także to nie jest nic strasznego, nie?
Pewnie, że nie.
Także zapraszam wszystkich serdecznie.
Ja jak przyjechałem pierwszy raz, <laughs> o ja, <laughs> w tamtym roku, słuchajcie, ja właściwie nie startuję w zawodach,
<laughs> Kiedy to było? To w tamtym roku. <laughs> Nie ma się co bać, także
bo chciałbym wygrać od razu, a to może być trudne, mając przed sobą takiego lidera w wspinaniu.
ja już niedługo, wiesz, będę balkonik odstawiał i <laughs> na emeryturę.
<laughs> Słuchaj, wiesz, no myślę sobie, że to jest normalną rzeczą, no nie?
Normalny bieg rzeczy.
Tak.
Tak.
A właściwie to masz jakieś specjalne gadżety, które bierzesz ze sobą na takie imprezy, które...
Mam, oczywiście, skarpetki od ciebie. <laughs> Nie mam ich teraz, nie?
<laughs>
Ale szczęśliwe różowe skarpetki są na każdych zawodach.
I co, a pierwsze prałeś je w ogóle?
Znaczy, nie no, broń Boże, całe szczęście będzie wyprane.
Nie.
Nie, nie, nie. Odkąd dałeś mi je 5 lat temu, nie są prane w ogóle. <laughs>
No, czy to...
No, o, to są te same, po które przyjechałeś do mnie tydzień temu. Tak.
<laughs> Ujęcie na skarpetki, proszę.
To są dokładnie. Tak, to są te szczęśliwe skarpetki.
Mamy taką samą parę.
No nie, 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 tam moje są ładniejsze.
<laughs>
<laughs> Także
No więc słuchajcie, jeszcze raz zapraszamy Was serdecznie.
zapraszamy serdecznie do Wolsztyna, 17-19 maja.
Przybywajcie tłumnie. Heja!
Przybywajcie, do zobaczyska.